Wyobraź sobie, że jesteś stopą i masz 5 palców. Zostałaś stworzona do biegania, skakania po polu, po piasku, pływania w morzach. Ale jesteś zamknięta ze wszystkich stron. Otacza cię ciasne obuwie, które wybrał ci twój właściciel. Zamknął cię w tym ciasnym więzieniu i nawet nie możesz poruszyć palcami. I stopniowo przestają ci całkowicie działać. Zazdrościsz ręce, bo patrzysz na nią i widzisz, jak się porusza. Widzisz, że jest wolna. Maksymalnie tylko zimą trafia do rękawiczki albo czasem do kieszeni. A ty cały czas jesteś albo w skarpecie i jeszcze się pocisz, albo w jakimś obuwiu. Dobrze by było, gdyby to było dobre obuwie, ale twój właściciel no jest trochę tępy, nie widzi, że masz taki właśnie kształt. No i jeszcze duży, duży palec i wybrał dla ciebie takie buty, takie, właśnie takie. I palce w ogóle się nie mieszczą. I żeby chociaż jakoś funkcjonować. Co zrobiliście z braćmi? Wzięliście 5 braci i tak właśnie, maksymalnie, maksymalnie wszyscy się tak skurczyli. To tak jakbyście wy, 50 osób, byli w kawalerce o powierzchni 5 metrów kwadratowych i jeszcze tam pracowali. Takie jest wasze życie. Wyobraźcie sobie ciąg dalszy. Co, przyjaciele, stanie się w takim przypadku, jeśli będziecie patrzeć? Ograniczyć ruch palców i umieścić je w takim środowisku, gdzie są maksymalnie ściśnięte. Czy ich praca się poprawi, jak sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Szczególnie, który palec najbardziej cierpi, jak myślicie? Kciuk? No i mały palec też w niektórych przypadkach. Ale największe urazy odnosi kciuk. I staw, który znajduje się właśnie tutaj. Tutaj mamy kość śródstopia, przodostopie, a tutaj mamy kości paliczków. Paliczków dużego palca stopy. I właśnie ten staw najbardziej ulega uszkodzeniom, ponieważ jeśli włożymy stopę do takiego obuwia, które będzie przesuwać duży palec do środka, tutaj nie będzie dla niego miejsca. Podczas chodzenia jest on ciągle obciążony. Czyli podczas kroku zobaczcie, co się dzieje. Robicie krok, opieracie się, czy chcecie, czy nie, na duży palec i tak będziecie się opierać. Gdzie według Was jest największe obciążenie? Spójrzcie na grubość tych kości.
Widzicie? Kość dużego palca jest najgrubsza, mały palec jest najciekawszy, ale też grubszy niż te trzy środkowe. Te dwie kości są najbardziej obciążone. Widzimy objętość i miejsca największego obciążenia. Zawsze na duży palec. Jeśli podparcie będzie na dużym palcu i do tego on jeszcze będzie u nas przesunięty przez obuwie. Oczywiście ten staw będzie się ciągle urażał, czyli widzimy, jak opieramy się na duży palec. Gdy wszystko działa, ruch jest prawidłowy. Ale jeśli czubek buta jest wąski, to właśnie tutaj staw będzie się urażał i zapalał. Dodatkowo wąskie buty uciskają i zaczynają uszkadzać właśnie tę część. I ta część zaczyna się zapalać, potem zaczyna się deformować, pojawiają się narośla kostne. Wracając do tematu, najpierw trzeba zatrzymać ten proces. Jak to zrobić? Zmienić obuwie, dobrać odpowiedni rozmiar. Są dwa sposoby, jak to osiągnąć. Pierwszy: zwiększyć rozmiar butów. Jeśli jednak chcecie dalej nosić takie buty, to tutaj jest szczyt, maksymalny punkt nacisku. Na wysokości środka stopy musicie wybrać buty w większym rozmiarze, żeby mieć więcej miejsca na duży palec. To znaczy, tutaj powinno zostać przynajmniej pół centymetra luzu. Ponieważ musicie też pamiętać, że podczas stawiania stopy, stopa co robi? Amortyzuje i trochę się wydłuża, wykonuje taki ruch. Ale idealnie byłoby, gdyby but miał taki właśnie kształt, żeby było miejsce na duży palec. To znaczy, wasza stopa ma kształt waszej stopy. Istnieją różne kształty stóp. Szczególnie dotyczy to tych, którzy mają dość duży, duży palec. Nie mają szczęścia nosić zwykłych butów. Nie będą mogli. Potrzebują właśnie takich butów, jeśli jednak w niektórych przypadkach duży palec nie jest aż tak duży, palec środkowy, oto on, jest praktycznie tej samej długości, a czasem nawet dłuższy. Właśnie takim osobom takie buty pasują. Im się bardziej poszczęściło, u nich rzadziej rozwija się deformacja, artroza tego stawu. Przyjaciele, proces zatrzymano, bo od razu zmieniliśmy obuwie i wyrzuciliśmy stare. Teraz musimy, na ile to możliwe, w zależności od waszego etapu, przywrócić pracę, przywrócić funkcję waszej stopy. Pierwszym mięśniem, który należy przywrócić, jest mięsień odwodzący paluch stopy. Przez czas, kiedy znęcaliście się nad swoją stopą niewłaściwym obuwiem, całkowicie się ona zanikła. Uległa atrofii. Powiedziała wszystko, już tak nie mogę, umieram. Powiedział mięsień odwodzący paluch stopy i zapadł w stan anabiozy. Czas ją obudzić.
Bierzesz piłeczkę do stóp i delikatnie uciskasz. Dotykam, reaguję. Tutaj dobrze by było, żebyście mieli ich kilka. Jedną większą, a drugą mniejszą. W tej części nie dotykamy bolącego i zapalonego stawu. Całą tę część, zaczynając od tyłu, od niego, tutaj z boku, opracowujemy. Robimy to piłeczką. W jaki sposób? Bierzemy ją i stawiamy na niej stopę. W ten sposób naciskamy i przesuwamy stopę z jednej strony na drugą, w jedną, w drugą, w jedną, w drugą. Tu na boku pojawią się bardzo bolesne miejsca. One są zawsze tam. Wszystkie musicie opracować, nacisnąć i przytrzymać. Po około 20 sekundach ból się zmniejsza. Jeśli nie, zmniejszamy nacisk. Stopniowo, w ciągu kilku dni ból będzie ustępował. W niektórych przypadkach może być potrzebnych nawet kilka tygodni, żeby to wszystko opracować. Do samej pięty tu. Te części też są ważne, też je opracowujemy. Można użyć większej piłki, można mniejszej, czyli wszystkie te miejsca raz, raz. Tam, gdzie mały palec też masujemy, ale ważniejsza dla Was jest ta część. Rękami robimy to samo na całej wewnętrznej powierzchni. Wszystko to bierzemy i opracowujemy. Cały mięsień odwodzący kciuk, czyli funkcją tego mięśnia jest odwodzenie kciuka na bok w ten sposób. Macie ją również w ręce, to ona wykonuje taki ruch, właśnie taki, i wasz duży palec u nogi. On stracił tę zdolność, stracił zdolność odwodzenia się na bok. Zwróćcie uwagę na swoją stopę. Ona, przez to, że całe życie chodzicie w butach, wygląda u was właśnie tak. Tutaj widzicie duży palec, macie go takiego oj, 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 ledwo, ledwo taki żałosny. Gdybyście urodzili się w dżungli i poświęcili swoje życie wspinaniu się po palmach, jedzeniu bananów, to wasz palec wyglądałby właśnie tak. Gdybyście nie nosili butów, taki by był. Wspaniały duży palec. I wasz mięsień unoszący łopatkę byłby maksymalnie rozwinięty, mięsień muskularny, unoszący, och, jaki unoszący łopatkę, odwodzący duży palec. Gdybyście nie mieli butów, nawet byście nie wiedzieli. A tak przy okazji, w południowych regionach naszej rozległej kuli ziemskiej, tam gdzie ludzie przez całe lato mają przez cały rok, oni nawet nie wiedzą o tej chorobie, bo nie noszą butów. Nic im nie ogranicza ruchomości dużego palca. Znacznie mniej. To wszystko się rozprzestrzenia, jeśli nigdy nie widzieli butów. Ale gdy tylko w sklepach pojawią się buty albo na przykład zrzucić im buty z helikoptera do ich plemienia, to od razu wszystko to się u nich zacznie.
A więc, przyjaciele, teraz etap numer 2. Myślicie, że to już wszystko? Nie, to jest relaks. Wszyscy lubicie się relaksować, odpoczywać, chillować, ale nadszedł czas, żeby się wysilić. Dlatego bierzemy gumkę. Może to być różna gumka, nawet można wziąć gumkę do włosów, gumkę do pieniędzy. Jeśli macie pieniądze, tak ją przymocowaliśmy, zobaczcie, około puba. Na dużym palcu i na drugiej nodze. Jeśli jest dostępna, położyliśmy obok, obok, właśnie tak, widzicie, delikatnie. Redaktor tutaj też założyliśmy, ale gumka może być, że jest mniejsza. I teraz co robimy? Zaczepiliśmy o nasze krzywe, duże palce zniekształcone przez buty i powoli rozkładamy nogi na boki. I tutaj zwiększa się odstęp między dużym palcem a następnym. Jak nazywa się drugi palec u nogi? Czy to palec wskazujący lub ma inną nazwę? Kto zna nazwy palców u stóp, nie licząc ich po kolei? A jak one się nazywają z imienia? Kto wie, niech napisze w komentarzach. Więc co robimy? Naciągnęliśmy. Za pomocą gumki rozluźniamy mięśnie i tkanki, które przyciągają duży palec tutaj. To znaczy mięśnie odwodzące, są też przywodzące. I właśnie to wszystko rozluźniamy, żeby nasz palec znowu przyzwyczaił się do przesuwania w to położenie. W ten sposób spędzamy swój wolny czas do 5 minut, dalej zachowując to napięcie. Tutaj również druga noga, też nasza. Wyobraź sobie, oto ona. Teraz zaczynasz poruszać najpierw stopą, wykonujesz ruch do przodu i do tyłu, czyli guma również ciągnie cię na bok. I teraz wykonujesz ruch stopą. Możesz ją opuścić, żeby nic nie przeszkadzało pięcie. I wykonujesz ruchy po prostu stopami w dół i w górę, w dół i w górę. Zależy. No, jeśli nie moje programy, to chociaż jakieś seriale. O, tutaj robicie, tutaj, tutaj robicie. O, zachowując to napięcie między kciukami, wykonujemy 2-3 serie po 10 razy. Poćwiczyliście. Następne. Teraz ruszacie tylko dużym palcem. Stopa w tej samej pozycji. Zginamy, prostujemy kilka razy. Żeby przyzwyczaił się do poruszania po właściwej trajektorii, zachowując to napięcie, wykonujemy ruch. Już jeden palec pracuje. Tam, z powrotem, tam, z powrotem. Czyli ciągniemy i już palec idzie w górę, w dół, w górę, w dół. Właśnie taki ruch wykonuje. Oto, przyjaciele.
To właśnie pomoże pozbyć się nie tylko bólu w samym stawie, ale także przywrócić go do właściwej pozycji, na ile to możliwe na tym etapie. Jak u Was to wygląda? Przywrócić go do właściwej pozycji. A więc, przyjaciele, kolejnym etapem jest rozpoczęcie treningu samego mięśnia odwodzącego paluch stopy. Tutaj zaczepialiśmy gumkę i ciągnęliśmy palec. A teraz spróbujcie jednocześnie z tym naciągnięciem pomóc palcowi odchodzić w tę stronę. Na początku będzie trudno, bo ten mięsień jest słabo rozwinięty i możliwe, że podczas ruchu palce będą się trochę unosić do góry jednocześnie z ruchem w bok, albo odwrotnie, u kogoś będą jednocześnie opadać w dół. Czyli nie będzie to ruch ściśle w bok, będziecie jednocześnie angażować zginacze albo prostowniki. To wszystko jest normalne na początku, potem z czasem, gdy mięsień się wzmocni, to ruch będzie łatwiejszy do wykonania. Czyli najpierw próbujecie wykonywać ten ruch palcem w bok razem z gumką, a potem już bez niej ją usuwacie. Zobaczycie, czy to się uda. Niech ten ruch będzie naprawdę niewielki, niech będzie ledwo zauważalny, ale nawet taki mały ruch już aktywuje ten mięsień. Oto jak możemy, widzicie, odsunąć palec. Ten ruch nazywa się odwiedzeniem. Odwiedzenie oznacza, że nasz kciuk może odchodzić na bok od pozostałych palców, a przywiedzenie to odwrotnie, przyciągamy go z powrotem do nich. I tutaj jest tak samo. Palec może odchodzić w tę stronę i wracać z powrotem tutaj. I pierwsze, co musimy zrobić, to przywrócić napięcie mięśnia odwodzącego kciuk. I próbujesz wykonać ten ruch w bok, tutaj będzie się napinać. Ale na początku, czyli po wewnętrznej stronie stopy, w różnych miejscach, u niektórych nawet po pierwszych treningach, podczas pierwszych treningów, trochę zaczyna łapać skurcz w tym mięśniu. Nie ma w tym nic strasznego, to jest dopuszczalne na początku, potem można to wszystko ponownie rozpracować piłeczką. Czyli najpierw wykonujesz ten ruch biernie, ciągnąc go gumką, a potem próbujesz już odprowadzić kciuk samodzielnie. Z czasem można brać takie małe gumki, jak do pieniędzy są takie, albo do włosów. Tutaj zaczepiasz je w ten sposób, tak, za wszystkie palce. I próbować wykonać wysiłek, odciągać kciuk i mały palec na boki w różne strony. Ale z czasem to też Wam się uda. Czyli te dwa ruchy, mały palec i kciuk. Jeśli dobrze poćwiczycie, te ruchy mogą znowu zacząć Wam wychodzić. Z powodu chodzenia w butach zazwyczaj to wszystko jest zaniknięte, źle działa. Odwodzenie kciuka działa słabo, a odwodzenie małego palca też działa słabo. A więc I po tym jeszcze dobrze wykonać ćwiczenie na przywodzenie dużego palca. To też z gumą. Od razu dwoma dobrze robić. Rozciągnęliście sobie palce gumką na boki i próbujecie go z powrotem tutaj do środka przywrócić. Guma ciągnie was tutaj, a wy z powrotem. Raz go przywracacie, raz przywracacie, raz przywracacie. Tutaj jednocześnie będziecie mieć mięsień, który przywodzi wam kciuk i będzie się trenował i rozciągał, bo on też ulega zanikowi. Z powodu tego, że kciuk cały czas znajduje się w stanie przywiedzenia. Ten mięsień jest skrócony i osłabiony, a mięsień odwodzący kciuk osłabiony i rozciągnięty. Czyli oba są słabe, ale jeden cały czas jest w stanie skrócenia, a drugi cały czas w stanie wydłużenia. To wszystko, to miejsce też bardzo dobrze jest potem wymasować piłeczką po takich manipulacjach. A więc przyjaciele, przy zmienionym położeniu dużego palca również tworzy się nieprawidłowy kąt ruchu kolana. W momencie, gdy stąpasz na stopień na przykład, albo schodzisz, albo wchodzisz, albo po prostu idziesz. U takiej osoby wykształcił się taki ruch kolana, które wychodzi poza stopę, przesuwając się tutaj do środka. I w ten sposób obciążenie również przesuwa się na tę wewnętrzną część stopy, na staw dużego palca. Aby ponownie wypracować ruchomość stawu skokowego, ponieważ on już przyzwyczaił się pracować pod niewłaściwym kątem, nawet stopa jest lekko obrócona do środka względem kolana, czyli kolano względem stawu skokowego przyzwyczaja się pracować pod takim kątem. Żebyśmy mogli ponownie przywrócić tę ruchomość, potrzebne są następujące działania. Bierzemy gumę, mocujemy ją na wysokości kolana, mniej więcej tak. Każda się nada, stajemy. Można się w tym momencie czegoś przytrzymać rękami. Tutaj guma ciągnie cię. Czyli jeśli robię to prawą nogą, powinienem przymocować ją po lewej stronie? I zaczynam wykonywać ruch najpierw kolanem, po prostu do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. W tym momencie, dzięki temu, że guma stawia pewien opór, można ją przymocować trochę powyżej kolana, trochę poniżej kolana. To nie jest aż tak ważne. Guma stawia pewien opór. I muszę napinać mięśnie, ale nie dlatego, że specjalnie próbuję coś napinać, tylko one napinają się automatycznie. O to właśnie chodzi. Obciążenie przechodzi na właściwą część stopy i kolano, choć zwykle kierowało się do środka, zaczyna przesuwać się na zewnątrz. To samo można zastosować, jeśli wyrobiłem sobie zły nawyk przesuwania kolana tutaj podczas kroku.
To znaczy, jeśli chodzę i mam stopę skierowaną do środka. Prostuję ją za pomocą gumy, również tą gumą koryguję. To jest prawidłowy ruch. To samo można zrobić na stopniu, żeby moje kolano przyzwyczaiło się do prawidłowej pracy względem stopy podczas kroku. I następne ćwiczenie. Teraz stawiam tę nogę do tyłu i naśladuję ruch kroku, stawiam stopę na palcach. Kontynuacja. Po prostu przenoszę ciężar na przednią część stopy, stawiam nogę na palcach, stoję sekundę, dwie i wracam. Jeszcze raz. Stawiam na palcach, guma mnie ciągnie i wracam. Jeszcze raz i wracam. I w ten sposób również trenuje się prawidłowy kąt ruchu stopy. A więc, przyjaciele, gratuluję Wam zdobycia nowych, wysokiej jakości, bardzo skutecznych ćwiczeń do przywracania prawidłowego kształtu stopy i pozbycia się deformacji dużego palca.
Najważniejsze to robić. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, drodzy przyjaciele.